Wcielenia już mi się otwierają, Gosieńka, dobrze? Do tego pakietu zerkniemy troszeczkę, pooczyszczamy tutaj tą energię. Pokażę relację
Teraz powiem. Bardzo dziękuję, Agunia.
i alkohol.
Bardzo dziękuję. Dobrze. To teraz wytłumaczymy pani. Będziemy się cofać. Agnieszka się cofa we wcieleniach pani. Znajdzie takie wcielenie, w którym było wszystko dobrze, kiedy pani była wolna od jakiegokolwiek nałogu i tam zobaczymy, co takiego się stało, idąc stamtąd do przodu, że pani wcieleniowo to idzie, co takiego się wydarzyło i pójdziemy to uzdrowić. Jak Agnieszka już znajdzie taki moment, powie nam, gdzie jest, będzie opowiadać, co widzi, to pójdziemy to uzdrawiać. On daleko się cofa.
Pokazują mi się na początek różne wcielenia, którym towarzyszył alkohol. Różne są zrzuty. Uśmiecham się, bo na przykład widzę takie wcielenie. Jest pani Western Ameryka, tamte czasy kowbojów. Jest pani w takim saloon, ale taka mocna kowbojka kobieta, ale właśnie z flaszką w ręku. Po prostu niech nam się to pootwiera spokojnie, żebyśmy mogły popatrzeć. Są różne wcielenia, takie mocne z alkoholem, kiedy rzeczywiście już tracimy całkowicie kontrolę. Niech to wszystko nam się teraz po prostu pootwiera. To nam się będzie oczyszczać. Będziemy zmieniać trochę energię tych miejsc. Zaopiekujemy się tymi miejscami, które gdzieś tam próbują się nam pochować. Czekaj, bo też takie relacje z mężczyznami różne. Ta kowbojka taka mocna, ale po twarzy dostaje na przykład od tego kowboja. Za to, że pije też. Nam się pootwiera. Tak, znowu widzę takie, jak się mężczyzna bije i w sumie nie wiem.
Byłam bardzo tłuczona przez męża też.
Takie drastyczne sceny tu się też odpalają.
Czekajcie, czemu taka kombinacja w tym wcieleniu? <laughs> Przychodzi mi informacja w ogóle z tych wcieleń, już tam jestem, Gosia, w tym miejscu, w którym się zatrzymamy, bo już je widzę. Natomiast przychodzi mi taka informacja z wcieleń, że w sumie to oczywiście spotyka się pani z tym partnerem już dłuższy czas. Jest takie, że tak, raz on pije, raz pani, raz on, raz pani. I słyszę, oni mówią, to pani przewodnicy, raz on, raz ona, raz on, raz ona. I pytam się w końcu, a czemu taka kombinacja w tym wcieleniu? A oni mówią, no razem nie mogli pić, nie? <laughs> Więc po prostu, ale chodzi o to, że razem macie wyjść z tego odcięcia. Tylko w tej chwili zobaczymy, tak? Ponieważ zamiast pracować, on postanowił to rozbić, po prostu roztrzaskać. I to się dzieje u was w tej chwili w przestrzeni energetycznej.
Poddał się, Agnieszka, ze strachu.
Dobra?
On się po prostu poddał.
Tak, to jest forma poddania po prostu. Tak jak poddajemy się alkoholowi, to tak czasami po prostu podejmujemy decyzje i to dotyczy tego rozwodu, rzucania pracy. To jest forma ucieczki po prostu odcięcia. Ponieważ jak nie wchodzimy świadomie i nie pracujemy, to odcinamy. Pytanie w jaki sposób, nie? A to jest u niego kolejna forma odcięcia, czyli on pogłębia niestety, nie? Tą zapaść jego, on pogłębia to, nie? Dobrze. Mamy tutaj to otwarte. Szukam miejsca, w którym jest Pani wolną, szczęśliwą kobietą i od razu widzę Panią z tymi dziećmi, z mężem. Zaraz się rozejrzymy, gdzie jestem dokładnie. Wolna od alkoholu.
Tak, jestem w takim miejscu, wieś, gdzie jesteśmy? Francja, ale na pograniczu. Jest taki sielski bardzo klimat mi się pokazuje. Jesteśmy w jakimś takim gospodarstwie. XVI wiek. To jest majętne gospodarstwo. Natomiast jestem świadkiem takiej sceny, w której ci ludzie pracujący tam na tym gospodarstwie, folwarku, nie wiem jak to się tam nazywało wtedy. Jak jest taka kobieta, to nie jest pani, to jest inna kobieta. To jest pani, tak jak powiedziałam, pracownik tam na tym gospodarstwie. Ona pije bardzo mocno. I widzę, jak pani się jej dziwi, dlaczego ona tak pije właśnie na umór. Ja widzę, jak ona wali. I ona pani tłumaczy, że gdyby znała pani jej ból, to wiedziałaby pani, dlaczego ona pije. Później mam taki przerzut na to jakby ten błysk, punkt, w którym coś się zapala właśnie. Później mam taki przerzut. Jest taka scena, w której pani sięga po alkohol. To jest tam, przychodzi mi takie kilka tygodni później. To jest ten moment, w którym po prostu jest jakaś okazja, sposobność, możliwość. I widzę, jak jest pani z inną kobietą i sięgacie po prostu po ten alkohol i się upijacie. I w takim właśnie lekkim, frywolnym upiciu kładziecie się na trawie. Ale widzę, co się teraz odpala w pani. Jest w nas, nałogowcach, taki rodzaj głodu. To jest bardzo specyficzny głód.
Ktoś, kto go zna, to zna smak tego głodu. Jego nie da się wytłumaczyć. Natomiast na początku, gdy wpadamy w nałóg, to jest moment zaspokojenia tego i on później już nigdy nie wraca. To jest tak, jak się mówi o ludziach, którzy biorą heroinę, tylko pierwszy strzał jest takim strzałem. Oni później już tego też nie czują. To jest najbardziej przerysowane chyba w tym środowisku narkotycznym, natomiast chodzi o pewien rodzaj głodu, jak widzę, jak on się tam... To jest ten moment, w którym nas łapie po prostu. To jest pewien program, wtedy zaczyna z podświadomości wychodzić i koniec. I teraz ten głód prowadzi panią przez wszystkie wcielenia i się zawsze odpala. I to jest takie, jak jesteśmy nałogowcami, to nawet kiedy pani przestanie pić, pani schowa ten alkohol, przestanie pani go pić. To będzie praca po prostu, to będzie proces, na który pani będzie sobie pozwalać krok po kroku. Tak? Powiem to od razu, bo przychodzi mi od razu u pani takie stopniowa praca. Proszę pamiętać, że takie odcinanie, które często jest na terapiach tego typu, to jest kolejny rodzaj traumy, o tym się nie mówi. Oczywiście te środowiska w ogóle o tym nie mówią, natomiast środowiska, które pracują po prostu w takich klimatach, spotykamy się właśnie z czymś takim, że takie odcięcie ciach powoduje kolejny rodzaj traumy i to jest fakt. Wystarczy, że sobie powiemy, że czegoś nam nie wolno, to nas ciągnie do tego jak cholera. Po prostu. Bo tak to działa w nas, to jest tak głęboko w nas zakodowane. Dzisiaj trochę to pooczyszczamy. Natomiast przychodzi mi u pani, żeby po prostu stopniowo do tego się stawiać. Nawet takie przesuwanie na początek, że ogarnę tą sytuację i na przykład zobaczę może, nie wiem, walnę wieczorem albo na przykład w weekend. To jest tak jak właśnie nawet jak palenie się rzuca, to takie, żeby nie sięgać w tym pierwszym odruchu. Proszę pamiętać, że często emocjonalnie reagujemy na coś. To jest ten pierwszy moment, kiedy od razu po coś tam sięgamy. A mówi się, żeby przeczekać chociaż tą chwilę. Wystarczy na początek parę dobrych oddechów, żeby chociaż złapać równowagę. I nawet takie przesunięcia na początek, tak? Chodzi o świadomą pracę i świadome przestawianie po prostu nawyków. Tutaj przychodzi mi taka informacja, bo jest to w pani głęboko zakodowane. To jest głód, który po prostu w nas jest, tylko on jest tutaj przełożony po prostu w tej formie, na tą formę i on będzie bardzo odczuwalny. Poczyścimy to. I Gosieńko, bo mam sedno z tego, tak, po prostu pani jest, no zawsze jesteśmy na coś czuli, nie? Natomiast to się tak mocno odpaliło.
Ja bym ten moment przesunęła energetycznie, po pierwsze zdecydowanie ten moment upicia, a po drugie to spotkanie z tamtą kobietą, bo to się wtedy odpaliło mi w energii mocno, dobra?
Idziemy do niej. To idziemy do niej. Jak już ją znajdziesz, znajdź ją w takiej sytuacji, gdzie będziemy mogły normalnie z nią porozmawiać, w takiej błogiej sytuacji, żeby do niej dotarło to, co mówimy. Jak już będziesz, powiedz nam. Jak ona tam ma na imię?
Powiem to, co widzę, nie wiem jak to, Abeliza mi się pokazuje, Abelize, nie wiem jak to przeczytać.
To nic, będziemy do niej mówić, kochanie.
Abi możemy do niej mówić skrót.
Abi. Abi. Okej, Abi.
Abi, Abeliza. I przez dwa l chyba widzę.
Abi.
Czekaj.
Okej.
Dobrze, jesteśmy w takim punkcie, w którym mamy przestrzeń do...
Dobrze. Bardzo dziękuję. Ja rozpocznę, Agnieszko, dokończysz. Witaj, Abi. Przychodzimy do ciebie z wielką miłością. Jesteśmy podróżnikami w czasie. Widzisz obok siebie anioła, przepięknego anioła miłości. Ten anioł za chwileczkę ci coś pokaże. A przychodzimy do ciebie z miłości do ciebie. Jesteś tu z nami. Czas nie istnieje. My przychodzimy z odległej przyszłości do ciebie. Z wielką miłością. Wiem, że jesteś dobrą istotą. Wiem, jak dużą miłość masz w sobie. I chcemy ci coś pokazać, żeby cię ostrzec, żeby zmienić wszystko. Popadniesz w nałóg. I ten nałóg będzie się ciągnął poprzez wszystkie wcielenia, a z nim się będą wiązały łzy, bicie, tragedie, samotność. Ty, Abi, zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Jesteś cudowną istotą i my przychodzimy z taką miłością do ciebie, żeby cię poprosić, żebyś nie sięgała po alkohol, żebyś go nie piła. On nie jest żadnym rozwiązaniem. Pijesz z braku miłości, a my z tej miłości przychodzimy właśnie do ciebie. Tak bardzo cię kochamy. Jesteś tu z nami i prosisz nas o to, żeby ci to powiedzieć.
Nie pij tego. Spójrz na tego anioła, który jest obok ciebie. Ona ci zaraz wszystko pokaże. I chcemy ci pomóc, chcemy cię uratować, bo zasługujesz na piękną miłość, zasługujesz na wszystko, co najlepsze, Abi. Popatrz na tego anioła, on ci zaraz pokaże. I nie pij alkoholu. Jesteś tak piękna, nie potrzebujesz tego. Jesteś tak mocna, nie potrzebujesz alkoholu. Jesteś cudowna. Pokaż jej, Agnieszko. Co by się stało, gdybyśmy nie przyszły do niej? Słuchała cię?
Tak, mamy to. Czekaj, bo
Pięknie dziękuję. Dziękujemy ci, Abi.
zmiana jest na liniach czasowych. Poczekaj, bo się pootwierały wcielenia teraz jeszcze różne.
Dobrze.
Jest taki aspekt, teraz jestem w Nowym Jorku, jest też bezdomnym mężczyzną z butelką w ręku. Niech to otwiera się i się oczyści nawet tę energię. Ja mam zrzut właśnie gdzieś tam w miastach, w takich różnych miejscach bardzo.
Dobrze.
Dobrze, mamy to, Gosiu.
Super. Dobrze, wracamy teraz tu. I jak widzisz duszę pani Kasi teraz, po tym, co zrobiłyśmy już?
Dobra, zaczyna się oczyszczać. Na razie.
Okej, Agnieszko, to moja propozycja jest taka, że ściągniemy wszystkie pakty, kontrakty, ściągniemy te istoty, które zniewalają, które pilnują tego, żeby ona piła. Wszystkie te istoty ściągniemy.
Tak. Ściągniemy to i do tej, włącznie z tą istotą, która tutaj.
Jest.
Każda substancja uzależniająca ma w sobie pewien rodzaj ducha. Wcale nie żartuję, bez względu na to, jak brzmi. I właśnie będziemy ściągać takie kontrakty. Tak jak w roślinach jest duch, tak samo w spirytusie też jest pewien duch. Teraz osoba, która cały czas jest pod wpływem jakiejś substancji, ona traci świadomość i to jest tak jakby, nie wiem, ten duch ją przejmował. I to są te momenty, w których często podpisujemy świadome, nieświadome jakieś kontrakty, umowy. Bo alkohol też ma swoje specyficzne działanie. I Gosieńko, poprowadź nas tutaj w tej przestrzeni, bo tu będziemy chyba więcej istot miały.
Dobrze, to Agnieszka, stwórz sobie taką bezpieczną przestrzeń tam. I do tej bezpiecznej przestrzeni zapraszam Ciebie, przywołuję tego ducha alkoholowego, przybądź do nas do przestrzeni. Zapraszam ten byt, który jest odpowiedzialny za to, który się żywi tym w momencie, kiedy ona pije. Zapraszamy Cię do nas, do przestrzeni. Przyjdź do nas do sesji.
Możesz mu powiedzieć, co chcesz.
Już Ci mówię. Przychodzę do Ciebie na mocy wolnej woli, Kasi, jest tutaj z nami. Kim jesteś, jak masz na imię? Witam się z Tobą. Jak masz na imię? Moje imię znasz. Nie chcę rozmawiać?
Nie, nie, to jest całkiem inny kontekst. To jest całkiem inna historia z tym duchem. Pozwól mi pobyć w tej przestrzeni i sczytać informacje.
Duch, który tutaj nam się przejawia w tej przestrzeni, mówi, w jaki sposób to działa i funkcjonuje. Może i widzisz go jako tą postać obok zmaterializowaną, natomiast widzę, że gdy w momencie, kiedy sięgamy po... Jest taki próg, w którym coś robimy z szacunkiem właśnie,
Od kiedy jesteś przy Katarzynie, powiedz nam?
kiedy sięgnamy po alkohol.
Okej. Czy są jakieś podpisane umowy między wami? Zawarła jakąś umowę? Jest jakiś kontrakt między wami? Powiedz mi. Myśmy się już spotkali, pamiętasz mnie. Niech się pokaże wszystko teraz między tobą a Katarzyną. Jeśli są jakieś uzgodnienia, umowy, pakty, cokolwiek, co was wiąże, ma się pojawić między tobą a nią teraz.
Dobrze, to ściągamy to.
Kopie i oryginały, kopie, kopie, wszystko.
Ja sobie zrzucę to z mojego wymiaru w taki sposób, w jaki ja to widzę.
I teraz ty tam stoisz, Kasiu. Ze wszystkich tych umów, które przyszły, ze wszystkich paktów, nie wiem, co tam przyszło. Wszędzie, gdzie widzisz tylko swoje podpisy, stoi obok ciebie piec, alchemiczny piec z fioletowym płomieniem. Ściągaj tam, mówię do duszy, wszędzie wszystkie podpisy i zabezpieczenia tych podpisów wrzucaj do tego pieca. I wyzbieraj wszystkie te umowy, które cię z nim wiążą i wrzucaj do tego pieca. Niech się transformują w światło i miłość.
Dzieje się, tak, Aguś?
Oczyszczamy po prostu energię. Kontynuuj. Ja
Cała energia, Kasiu, która ci została zabrana przez tego byta, wraca do ciebie na najwyższych wibracjach, wraca do ciebie teraz. Niszczysz swoją energię i swoje DNA, które jest w nim. Niszczysz to teraz. Wszystko, co zostało wytworzone z twojej energii, niszczysz to teraz. I wszędzie tam, gdzie można by było rozpoznać twoją energię i DNA, w jakiejkolwiek bazach, gdziekolwiek ona jest, niszczysz to teraz. I powtarzaj za mną, patrzysz na niego, powiedz mu tak, że wyrażasz wdzięczność dla tego aspektu, który był dla ciebie taką ciemnością, twoim zniewoleniem. Akceptujesz i wyrażasz wdzięczność. Ale w tym momencie podejmujesz decyzję, że uwalniasz się od tego nałogu. Rozpuszczasz go światłem i miłością w sercu. Teraz. I to się dokonało. I to się dokonało. I to się dokonało teraz. I Tobie dziękujemy za to doświadczenie. To była jej lekcja, która w tym momencie się skończyła. Katarzyna jest wolna od nałogu. Odejdziesz sam, czy potrzebujesz jakiejś naszej pomocy?
Nie potrzebuję pomocy. Zostaw mnie w tej przestrzeni jeszcze.
Dobrze.